Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani, witamy się w Tedim i w Tedim Wam pokażę, jakie są firanki, jakie są podusie, koce, także zostańcie ze mną. Za 15 zł możecie kupić 8 sztuk ścierek kuchennych i tu macie szare w krateczkę, a tu macie niebieskie. Zobaczcie, ile jest firanek w Tedim do wyboru, do koloru. Za 95 zł mamy tutaj taką, dwie sztuki nawet, 140 na 235 cm. Co my tutaj mamy? Dalej mamy taką króciutką. Aha, poczekajcie, pokażę Wam to firanka. Tak, firanka, ale jeszcze jest taki, jak widzicie, srebrna niteczka. Za 25 zł mamy taką malutką w okienko. Taką, na dole ma kółeczka. Tu wtedy im oczywiście możecie dokupić te jakby te takie karnisze, 50 na 140 cm ma. Ta jest za 15 zł i 140 cm na 50 cm. Wiecie, nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa, te takie patyczki, nie? Że no, jak powiem karnisze, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tu jest ta sama z tymi kółeczkami, więc tutaj już Wam nie będę pokazywać. Przechodzimy dalej, tam to już pokazywałam. Tu mamy za 25 zł z organzy 140 na 235 cm. Jak widzicie, ona jest taka coś podobnego, jak ja Wam kiedyś pokazywałam, które kupiłam sobie w Pepco. Następnie mamy tutaj taką trochę inną, jak widzicie, do góry nogami, za 10 zł. To jeszcze stare ceny są, bo jeszcze tutaj widzę po staremu, 100 na 160 cm. Tak. No i ona tak wygląda. Zobaczcie, ona jest taka trochę sczepiona. Ja kiedyś specjalnie spinałam takimi klamerkami, żeby tak właśnie taki był efekt. Tutaj macie takie diamenciki za ile? Za 5 zł. Tu macie takie i tu macie jeszcze takie kremowe. Dobra, jak widzicie, naprawdę sporo tego, różnych dodatków, takich pierdół w Pepco, <laughs> przepraszam. Wtedy mi jest naprawdę bardzo dużo. 35 zł, 60 na 235 cm. Taka jakby, no firanka, moskitiera. Ja miałam kiedyś taką dla dzieciaków, u nas my mieszkamy na wsi, to tam wiadomo, że jakieś muchy były, więc dzieciaki spały pod taką moskitierą. 15 zł, 140 na 50 cm firaneczka, w szare gwiazdki, a tu macie w gwiazdki takie brzoskwiniowe. Tam macie jeszcze w kwiatuszki. Ach, tu jest już inna za 20 zł.
I ta ma... Tak, poczekajcie, tak, za dwie dyszki jeszcze sprawdzam, bo teraz ceny troszeczkę inaczej. Tutaj wtedy im pokazują. Taki trójkącik na dole, 60 na 90 centymetrów. Zobaczcie, różne kolory, naprawdę trzeba grzebać, bo widzicie, tutaj wisi taka, z tyłu wisi inna. No i o to mi chodziło. Kurczę, ja zawsze zapomnę, jak coś się nazywa, a później jak wy mi piszecie, to przecież mi się zaraz przypomina. 10 zł kosztują, więc myślę, że fajna cena. Gdzieś jak pojedziecie do Mrówki czy do jakichś takich innych sklepów, to wydaje mi się, że ta cena jest większa. Zobaczcie, tutaj macie po 7 zł. No naprawdę fajnie, po 15, zależy jakie. Ale jest naprawdę dosyć dużo do wyboru. W Tedim, jak wiecie, jest naprawdę wszystkiego. Możecie znaleźć tutaj wszystko, dosłownie. Ja jak tylko czegoś potrzebuję, to mówię, jadę do Tediego, bo tam można znaleźć naprawdę dużo rzeczy. 90 na 220 cm. Macie taką kuleczkową firankę. Nie wiem, czy ta też się nazywa makarony. Ja kiedyś miałam makarony. Czekajcie, czekajcie, zaraz zobaczę, czy cena... Nie, kurczę, oberwana jest cena. Ale może u Was będzie. Zobaczcie, tu też nie ma. Dobra, lecimy dalej. Tu coś cięższego, zasłona. Zasłona i kosztuje 120 zł, dwie sztuki szarej zasłony, ale ciężka. 135 na 235 cm. Tak tu zerkam, co tutaj jeszcze mogłabym Wam pokazać. Idę z tej strony na dół. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy tutaj za 5 dyszek. Takie zasłona. <laughs> Zatkało mnie. <laughs> Chciałam powiedzieć takie niemocno zaciemniające. No właśnie, niemocno zaciemniające. 75 zł, 140 na 235 cm. Tu macie takie biało-szare. Całkiem inaczej wygląda na tym obrazku niż rzeczywiście ta zasłonka. Tak jak wiecie, jak spojrzycie przez tą folię. Mamy tutaj dużo jakichś bieżników, jakichś poszewek na poduszki. 15 zł kosztuje taka, 50 na 50 cm. Jeżeli potrzebujecie dużych poduszek, to zaraz Wam pokażę, bo naprawdę jest nawet 60 na 60 cm. Chyba, czy nawet większa? Nie wiem, ale zaraz Wam pokażę, zaraz tam dojdziemy. Tu mamy za 25 zł 50 na 50 cm taką poszewkę. Tak, tu mamy następną 45 na 45 cm za 25 zł. I ona jest taka welurowa, bardzo mięciutka.
Zaraz zerkniemy, co my tutaj jeszcze mamy. 25 zł, 60 na 60 cm, 100% poliester, proszę Państwa. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich przeglądów z Tediego, bo tutaj jest naprawdę kubeczków, szklaneczek, słoiczków. Do kuchni takich pierdół jest naprawdę tego bardzo dużo. Tu macie za 15 zł 40 na 40 cm i tutaj macie również drugi kolor. Jest szary z białym napisem i odwrotnie. Tu mamy następną, ta też 15 cm, też 40 na 40. Tak wygląda. Także piszcie, czy chcielibyście oglądać, bo wiem, że u większości z Was nie ma tego sklepu, a szkoda, bo naprawdę fajne rzeczy są. Są rzeczy troszeczkę droższe, ale są fajne. 25 zł kosztuje taka poszewka i z drugiej strony jest taka sama. Ok, tam mamy takie, wiecie, wałeczki pod drzwi, naprawdę tutaj jest bardzo dużo rzeczy. Tu macie taki, ja to się śmieję, że to jest taki ciężarek pod drzwi, chyba to tak rzeczywiście ma działać. 20 zł kosztuje taka kula, ona jest ciężka, no postawicie pod drzwi po prostu i no i drzwi się nie będą, czasami wiecie, te drzwi tak jeszcze jak nie są <laughs> przesmarowane, to tak zamykają się i piszczą albo otwierają się, więc postawicie taką kulkę i będzie git. 35 zł, 125 na 150 cm. Taki koc, więc myślę, że naprawdę świetna oferta. Zobaczcie, jaki ładny. Możecie dać komuś na prezent. Fajnie, tak wiecie, no fajnie. Zwykła wstążeczka, no ale fajnie to wygląda, nie? Tu macie następny i ten kosztuje 5 dyszek, 125 na 150 cm w kolorze żółtym i czerwonym. Jest tego naprawdę tutaj, powiem Wam szczerze, że naprawdę można tutaj kupić dużo. 150 na 200 cm za 75 zł. Tak się prezentuje. Jak jeszcze raz powiem, że jest tutaj dużo rzeczy, to mnie chlaśnijcie z jednej i z drugiej strony, bo chyba już czwarty albo piąty raz to powiedziałam. Już nie powiem, przyrzekam. Dobra. Next, please. Tu mamy taki kocyś dla jakiegoś małego dzidziusia na prezent. Za 35 zł kiedyś to było. 30 zł, za 30 zł, 150 na 200 cm, no to raczej nie dla dzidziusia, tylko dla jakiegoś takiego większego dzieciaczka, ale do wyboru. Nie, już miałam nie mówić. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj <laughs> za 35 zł 40 na 40 cm mamy tu podusię i ta podusia jest w takim stylu, powiedziałabym, domów na Florydzie. Na Florydzie przy plaży albo gdzieś w Miami. Mi się zaraz kojarzą takie podusie, wiecie, z tymi domkami takimi przy morzu. Pięknie to wygląda, jak oni tam stroją te domy. Tu mamy z twarzą takie dosyć większe podusie. 7 euro, ale zaraz sprawdzę, bo wiecie, że te ceny teraz niektóre 7 euro pisze i kosztuje 30 zł, niektóre 35, także różnie. Tu mamy 35 zł, 45 na 45 cm. Tu macie podobną, tylko trochę inne te esy, floresy na podusi.
Dobra. I tu mamy zobaczcie, dla dzieciaczków 35 zł kosztuje, 40 na 30 cm. Fajna, fajnie wypełniona, miła w dotyku podusia. Ja powiem Wam szczerze, że kiedyś pamiętam, że dla chłopaków swoich sama chyba z filcu, nie, nie z filcu, chyba z filcu taką uszyłam, coś podobnego, a drugą z materiału, kupowałam materiał i sama uszyłam. Także wiem, jak dzieci się cieszą z takich podusi. 25 zł kosztuje ta, 40 na 40 cm. Poduszka na krzesło. Taka. Tu mamy, co my tutaj mamy? O, zobaczcie, jaka duża poduszka. I już zaraz zerkniemy. Rozmiar 75 zł, 70 na 70 cm. Zobaczcie, to jest moja ręka. Ta poduszka jest naprawdę ogromna, ona leży w takim dużym koszu. Zerknijcie, te poduszki pod spodem to są poduszki takiego normalnego wymiaru, jakie mamy na łóżkach, a ta jest ogromna. Jak ktoś na przykład dla pieska by chciał taką poduszkę, no to ona jest, myślę, że bardzo dobra. No bo on będzie miał dużo miejsca, żeby się położyć, ale koniec już o poduszkach i o kocykach. Zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj jest po prostu bardzo, bardzo dużo wszystkiego. Koniec. Koniec, już zaczynam <laughs> pokazywać. Ja za każdym razem, jak jestem, to ja nie wiem, od czego mam zacząć. Od czego ja tutaj mam zacząć, bo tego jest tyle. Tu mamy taką małpkę, to są boksy takie na kanapki, czy na jakieś owoce dla dzieciaków. I ta kosztuje 15 zł. Taka małpeczka za 15 zł. Przechodzimy dalej. Pudełek to tu jest naprawdę sporo. Tu macie taki ala koszyczek. Ala koszyczek i on kosztuje 10 zł. Tak się prezentuje koszyczek na jakieś owoce, czy na jakieś, wiecie, warzywa, jakieś pomidory położyć latem, żeby, wiecie, sobie fajnie dojrzewały. Pudełek, pudełeczek. Tu jak widzicie jakieś miski, mniejsze, większe, kubki. No i tu macie takie naczynia, że powiem Wam szczerze, że jak ja któregoś razu zobaczyłam, to myślałam, że to są szklane. Podchodzę, tak wiecie, zamachnęłam się, żeby podnieść te naczynie, a to plastik. Ta szklaneczka kosztuje 5 zł, a tamta miseczka 10. Tak tutaj zerkam, czy coś jeszcze mogłabym Wam pokazać. Czy coś tutaj jeszcze jest? O, tam są na przykład takie pudełka na makarony, na jakąś mąkę. Tutaj macie na przykład taką miarkę do mleka, do wody. I ta miareczka kosztuje 10 zł. Czasami się przydaje, jak trzeba zrobić ciasto. Ja ostatnio używałam właśnie takiego od shakera swojego.
Takiego plastiku, bo tam miałam tylko miarkę. Gdyby nie to, to nie wiem, jakbym zrobiła ciasto, musiałabym, wiecie, jakoś mierzyć szklankami, że 1/2, 1/3. No ale miałam, więc udało się. Także tak to wszystko tutaj wygląda. Jest tego naprawdę dużo. Napiszcie mi w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, to ja Wam będę nagrywać. Czy chcecie też, żebym ja tak przechodziła pomiędzy półkami i nagrywała, żebyście mniej więcej mieli no po prostu jakiś obrys tego, co tutaj się znajduje, bo zobaczcie, półki się po prostu uginają, aż strach podnosić cokolwiek z półki, bo ja to się za każdym razem boję, że to wszystko rypnie na podłogę i będę miała pozamiatane. A jeżeli ktoś jeszcze nie widział, co polecam z Pepco, mojego haulu zakupowego, moich rzeczy, które dostałam, które dostaliśmy, wybraliśmy sobie, to zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Już śmiga na kanale, więc możecie sobie obejrzeć. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.